Słuchajcie, dzisiaj historyka, pierwszy dzień w szkole, zaczynamy. Ale dokładnie już któryś w sumie. No ale okej. Chodźmy do swoich szafek. Dzisiaj nie mamy WF-u, nie? No nie. A co? Zapomniałam w domu worka. Aha. Dobra, w ogóle nie mam klucza. Przecież to nie jest na klucz jeszcze. Na razie nie, ale później tak. Dobra, ja chcę zobaczyć w ogóle, co mam w planie. Aha. No dobra. Ja wiem, co mam w planie w ogóle. Przyzwyczaiłam się już. Ja jeszcze nie. Najgorsze, że musimy te brać, bo nie można plecaków, ale długopisy trzeba. Właśnie to jest beznadziejne. Dobra, tam, no, trochę macie rację, że to beznadziejne, ale no coś jest dzwonek. Julka, czemu ty nie wyjęłaś tego długopisu? Racja, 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 racja. Spieszyć się. Ale poczekajcie, jeszcze muszę coś wyjąć. My nie czekamy, musimy na lekcję zdążyć, bo pani nas znowu zaczaśnie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Siadajcie na swoje miejsca. A gdzie jest Julka? I jeszcze coś tam robi w szatni. No dobra, dobra, szybko. Przepraszam za chwilowe spóźnienie, ale nie mam czasu. No dobrze. Okej. Okej. Za spóźnienie wpisuję minus. Ale tak od razu? Tak, od razu mogę się nie spóźniać. Boże. Okej. Rozdam wam dzisiaj książki. To nie będzie taka luzowa lekcja, co wy myślicie? Pierwszy dzień nigdy nie jest luzowy. Książki są poukładane od matmy, od Polaka i od angielskiego. Religii nie mamy? Nie, nie macie. Nie wiem, dlaczego te w szkole zrobili. Okej, najpierw zaczynam rozdawać od matmy. Teresa, poproszę. Proszę. Dziękuję. Julka. Dziękuję. Anastazja. Dziękuję. Jermina. Dziękuję. Marcelina. Dziękuję. Możecie to sobie na blat położyć od stołu.
No. A to jest niesprawiedliwe. Ja bym też chciała być sama. Same uzgadnialiście już dawno temu, kto jest sam. Okej, teraz Anastazja. Dziękuję. Julka. To są podpisane, więc... Marcelina. Dziękuję. Teresa. Dziękuję. I Ermina. Dziękuję. Dzisiaj macie apel, więc wam dam jeszcze żyć z tymi lekcjami, więc jak wam rozdam wszystkie, to będziecie mogli pójść zanieść do plecaków wszystko. Okej, ostatnie książki. Już idźcie. Po kolei się szykujcie, tak ja będę rozdawać książki. W sumie po prostu po kolei uszykujcie się w rządku do wyjścia z sali, bo na WF-ie tam pani coś będzie ogłaszać i ja też. A pani dyrektor, nie? Pani dyrektor to jestem ja. Okej. Proszę iść od razu. Okej, moja szafka. Szybko kłaść teraz wszystko. Okej, stań tu. Julka. Dziękuję. Okej. No to kładziemy. Sekunda! Sorry. Ok, proszę. Dziękuję. Dobra, ja mam tu szafkę. Okej, no tu stawaj. Dziewczyny, wy teraz dwie. Dziękuję bardzo. Te dzisiaj lekcje były takie luźne, nawet lekcji nie mieliśmy. No w sumie racja, ale ja bym wolała coś tam mieć tak. Bo to jest prawie drugi dzień w sumie dopiero w szkole, no to stańcie tak. Tu. Proszę pani, już każdy stoi. Okej, to było na tyle tego odcinka. Pa! Znaczy będzie part 3. Znaczy 2.